Hej, widzę witam was w kolejnym odcinku i to takim szybszym. I widzicie, jest taki tu parkour, a ja mam na niego super sposób. Wchodzicie sobie tu tą ikonkę, gdzie jest te, jest ten, no nie, no i tu macie, uuu, co jest? Idziemy. Ale oszukaństwo, bo tu powinien być taki telefon. Classic. Czyli tu mamy ten. Czyli nie ten. Okej, no i tu mamy już trzy, ale też mam tam jeszcze jeden sposób. Bo to jest mega creepy. To nie. Co jest? Dawaj to. No nie. To jest trochę oszukane. Hm, tu można szczytować. No, okej, no to tu nie ma tego, co chciałem wam pokazać. Zaraz się widzimy, bo może znajdę inną. Przykro mi, ale nie znalazłem tej gry, którą właśnie chciałem wam pokazać. Ale może, mogę wam tutaj, możemy chwilę pograć. Nie wiem, czemu tu jest taki przycisk wielki. Może żeby było łatwiej? Nie wiem. Chociaż miałem wam pokazać Tika. O, tu jest z kamerką, z kamerką ciężko. No i tu biegasz i masz przeszkodę. No. No i tyle tu jest w tej grze. Super. Też ma sprawne palce. Bo no tak, widzicie? Tu trzeba... Jeśli na przykład kiedyś wyrwa. No. O, prawie dedłem. Ja już nic tam nie widziałem. Mamy checkpoint. Jeśli chcecie, żebym nagrał kolejną część, jak przechodzę kolejne dwa paski, to zostawcie. Nie wiem, nic nie musicie zostawić, to od was zależy, czy chcecie. Ja po prostu nagram. Narka!